Zgaś ogień, błagam cię! Zaraz umrzemy, zaraz umrzemy! Nie uciekaj! Chodź tutaj! Zgaś ogień! Jesteś szalona! Kochanie! Po nie jesteś mewą. Spalimy się, nie rozumiesz? Ratunku, na pomoc. Otwórz drzwi. Otwieraj. Tu się pali. Wyważ drzwi. Nie ustępują. Błagam cię. Zaraz się spalimy. Ratunku, puść mnie. Chciała pani uciec? Ja? Po prostu wyjeżdżam. Jestem wolnym człowiekiem. Nie wolno mi? Była Pani wolna do tej chwili. Spójrzcie ją. O co chodzi? To nadużycie. O co jestem podejrzana? Pani, dr Ignacio Montiel i Diego Suarez podpaliliście szpital, w którym przebywał pan Irasaba. W pożarze zginęło dużo ludzi. To nieprawda. Winni byli Ignacio i Diego. Nienawidzieli Maxa. Nie mam z tym nic wspólnego. Nie jestem wrogiem Maksymiliana. Dość kłamstw. Doktor Montiel wyznał, że była pani w to zamieszana. Ignacio, Ignacio jest głupcem i tchórzem. Nigdy nie byłam z nimi w zmowie. To oni chcieli go zabić. Max jest moim przyjacielem. Sąd o tym zdecyduje. Jeśli uzna pani winę, wymierzy pani karę pozbawienia wolności. Nigdy nie chcę iść do więzienia. Puśćcie mnie. Nigdy. Nigdy. Proszę mi pozwolić. Doktorze! Zgaś ogień. Kochanie. Jesteś cała? Szaron cię skrzywdziła? Nie, ale chciała podpalić dom już po wszystkim. Dlaczego to zrobiłaś? Dlaczego uciekłaś z kliniki? Nie chcę tam być. Klinika mnie przeraża. Nie jestem szalona. Tam są sami wariaci. Chcę być z tatą. Kocham cię. Nie opuszczaj mnie. Jesteś mi potrzebny. Ja też Cię potrzebuję, dlatego musisz się leczyć, a potem zamieszkasz z nami. Wszyscy mówią, że jestem wariatką. Nie jestem zła. Chcę być dobra. Czasem mam złe myśli i chcę coś podpalić. Ukażesz mnie? Nie, córeczko, ale musisz się leczyć, słuchać pana doktora. Przestaniesz mieć złe myśli i powolutku poczujesz się lepiej. Cała rodzina cię kocha. Uspokój się już po wszystkim. Tatku, ja naprawdę chcę być dobra. Doktor Urbanecha zabrał szaron. Nie do wiary. Była spokojna, pozwoliła się wyprowadzić. Niestety jej stan się pogorszył. Może nigdy nie wyzdrowieje. Ale sama przyznała, że jest szalona i czasem ma złe myśli. Nie sądzisz, że to objaw zdrowego rozsądku? Albo przebłysk świadomości chorej osoby. Nie wiesz, jak boli mnie, że moja córka spędzi resztę życia w klinice psychiatrycznej. Nie bądź pesymistą. Skoro przyznaje się do szaleństwa, może kiedyś jej stan się poprawi. Wtedy będziemy ją zabierać do domu na weekendy. Pielęgniarka nie spuści z niej oka nawet na minutę. Przy nas poczuje ciepło ogniska domowego, naszą sympatię i miłość. Naprawdę byś się zgodziła? Tak, si. dla ciebie. Si bien Ale musi mieć opiekę. Vieja... Nie chcę narażać <muchy> siebie i dziecka. Halo? Halo? Martwię się. Dzwonię do domu, ale mama nie odbiera. Została sama, wyłączyła komórkę. Jesteśmy razem w domu. Później ci wszystko opowiemy. Powtórz, mamie, że Diego nie żyje. Co? Wskoczył do morza, tam były rekiny. Co straszne. Zaraz jej powtórzę. Co się stało? Diego nie żyje. Jak to? Policja go zabiła? Uciekając, rzucił się do morza pełnego rekinów. Kiedy wróciłeś? Wczoraj skończyłem zdjęcia i natychmiast przyleciałem do Miami. Dobrze, że tu jesteś. Jak mój brat? Skąd wiedziałeś? Z lotniska pojechałem na komisariat do cioci Jolandy. Komisarz powiedział, że została przeniesiona do żeńskiego więzienia i że Diego zranił Maxa. Co z nim? Operują go. Boże, ale jak to się stało? Diego ściągnął Maxa na odludną plażę, żeby go zabić. Max chciał go oddać w ręce policji. Walczyli, gdy dotarłam tam z Gabi. Diego zranił Maxa. Możliwe, że uszkodził ważne organy. Bóg nie pozwoli, żeby coś mu się stało. Diego został aresztowany? Nie żyje. Gdy przyjechała policja, uciekł do morza, ale tam. Były rekiny. Zasłużył na karę, ale wolałbym, żeby sąd go skazał. Obsesja na twoim punkcie skończyła się tragicznie. Wiesz, że. Oktawia. Tak. Komisarz Gomez wspomniał o tym na początku. Tragiczny koniec mamy był wynikiem jej obsesji na punkcie Mewy. Może Bóg wybaczy Twojemu mężowi i mojej matce. Operacja skończona. Wiesz coś o Sharon? Sí, sí. Tak. Rozmawiałem z Maxem przez telefon. Sharon trafiła do wariatkowa. Bardzo mi przykro. Zwariowała z nienawiści, chęci zemsty i zawiści. Jak mogłem być tak głupi i wierzyć Sharon, a nie Gabi? Nie po raz pierwszy. Wiem. Skrzywdziłem twoją siostrę, bo jej nie wierzyłem. To wada wszystkich rasobalów. Gabi o mnie zapomniała? Przestała mnie kochać? Dlaczego nie odpowiadasz? Nie chcesz mnie zranić? Wszystko rozumiem. Gabi ma prawo zmienić swoje życie. Ale ja nigdy nie przestałem jej kochać. Spotykałem się z Sharon, bo Gabi była nieosiągalna z powodu Kike i Twojej mamy. Aż w końcu Gabi cię kocha. Naprawdę? Kocha mnie, choć jej nie wierzyłem i traktowałem fatalnie? Tak. Nie mów jej, że jestem w szpitalu. Chcę ją osobiście poprosić o wybaczenie. Dotrzymasz tajemnicy. Dla waszego dobra? Oczywiście. Dziękuję. Nie rozumiem, dlaczego nie powiesz tak. Jorge jest taki śliczny i dobry. Wiem, podoba mi się, ale jest zwykłym kelnerem. A ja chcę poślubić bogacza i żyć jak księżniczka. Zostaniesz starą panną. Zbyt ambitni ludzie są nieszczęśliwi, albo źle kończą. Ale z ciebie, filozof. Nieprawda. Jorge jest super. Nie strać go. Prawie mnie przekonałaś. Idzie wymarzony książę, który cię zwiąże On naprawdę jest boski Witajcie Cześć Popływam w morzu jak syrena Przystojniaku Niebezpieczeństwo minęło, operacja się udała Cieszę się. Dzięki Bogu. Wkrótce się obudzi. Wiedziałem, że Bóg nie opuści mojego brata. Max musi wypełnić misję. Musi cię uszczęśliwić. Wszystkie przeszkody zniknęły. Jesteście tylko wy. Jeśli te róże cię nie przekonają, dam ci spokój. Co? Masz inną babkę? Tylko ciebie. Już dawno się oświadczyłem, ale ty odmawiasz. Nie zupełnie. Chodzi o to, że chcę sobie ułożyć życie. Ja i Lorenzo kupiliśmy barpaco. Nie będę prostym kelnerem. Moja sytuacja się poprawi. Zamierzam się ożenić. Podoba mi się. Kocha mnie. I nie jest prostym kelnerem. Dziś musisz mi odpowiedzieć. Zostaniesz moją żoną? Tak czy nie? Dziś odpada. Nie nie zobaczymy się więcej, dam ci spokój. Miłość musi być wzajemna, ja też chcę być kochany. Zanim prawie mnie rzuciłeś, powiedziałeś coś ważnego. Moje serce wreszcie drgnęło. Zgadzam się, bo cię kocham. to wrócił. Szybko zaśnie, bo jest zmęczony. W klubie spotkałam samych starców, ani jednego młodzieńca. A po co jakiś młodzieniec? Żeby odzyskać radość. Młodość jest taka słodka. Nasz kochany skarbek. Dzień dobry. Fedora chce z Tobą porozmawiać. Coś się stało? Fedora ci wyjaśni. Jest w pokoju Diany. Porozmawiaj z moją żoną. Bądź silna. Chodzi o moich synów? Serce mi mówi, że stało się coś złego. Ale co ich spotkało? Santa, nic do kuchni, od obiadu nic nie jadłaś. Si, ja nie chcesz, żebym usłyszała, co ci powie Rodrigo. Proszę, Pani Santo. Co się stało? Miguelina. Diego Diego nie żyje. Dobry Boże, biedna Lala.